Hey everyone, hi, I'm ReOrder and you're watching EQ Club TV.
Wojtek Bochowiak, a.k.a. Wojtek Noir, a.k.a. DJ Czarny, oglądacie EQ Club TV.
Aleksander Dobosz z tej strony. Jesteśmy na Equilibrium Masterclass. Za nami występ Deep Universe oraz Wojtka z Ableton Polska. A teraz udamy się zapytać uczestników, jak im się podobały warsztaty. Stay tuned.
Dobra, to ja idę.
Sorry, nie. No niestety.
Nie, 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 ale to dzień dobry.
Dzień dobry, słuchaj, powiedz mi tak na starcie.
Mogę łyka?
Jasne, częstuj się. Powiedz mi, czy to jest pierwszy raz, kiedy jesteś na Masterclass?
Drugi.
Drugi raz. I powiedz mi, czym różni się ta edycja od poprzedniej?
Drugi.
Co się zmieniło na plus? Czy są jakieś wady?
Na plus się dużo zmieniło, rzeczywiście jest większa. Tutaj akurat wielkie brawa dla ekipy EQ, bo pierwsza edycja, to pamiętam, to była połowa takiej sali i praktycznie... No wtedy był jeszcze czerwiec, więc to już w ogóle masakra była, jeżeli chodzi o pogodę. Ale bardzo fajnie, przyjemnie, tak? Parę nowych prelekcji, parę można się dowiedzieć fajnych rzeczy. Także tutaj no naprawdę może się przesiądę z FL na Abletona, kto wie.
No właśnie, powiedziałeś o prelekcjach. Za nami już dwa wystąpienia. Powiedz, które jak na chwilę obecną zrobiło na tobie największe wrażenie?
Znaczy tak, na Patryku szczerze powiem nie byłem do końca, znaczy nie byłem od początku, a przyjechałem dopiero pod koniec, ale Patryk no to jest no, postać ewenement, tak? Więc tutaj trzeba po prostu na to patrzeć. Ableton no, pokazał parę fajnych sztuczek, zachęcił po prostu do przesiadki. No i czekam na główną gwiazdę, no bo to dla niej tu jestem, tak?
Czy zobaczymy cię na kolejnej edycji Masterclass?
Jeżeli, znaczy tak, na pewno tak, bo to jest ewenement tutaj na polską skalę. Za no, przyzwoite pieniądze można się czegoś nowego dowiedzieć. O.
A skąd przyjechałeś?
Kraków.
Dziękuję bardzo. Skąd nas przyjechałeś i nie zbliżaj się do kolegi.
Ja nie lubię kolegów, ja wolę kobiety.
Skąd przyjechałeś?
Z Wrocławia.
Który to już raz, kiedy jesteś na Masterclass?
Drugi, bo pierwszej edycji byłem, jak najbardziej.
Czy dostrzegasz jakieś zmiany poza miejscówką?
Można się bardziej zintegrować, jeszcze więcej nauczyć, więcej takich niuansów technicznych.
Za nami dwie prelekcje, która jak dotąd zrobiła na tobie największe wrażenie.
Oczywiście Patryka. Nie ma żadnych barier, bariery nie istnieją. Nie ma lenistwa, po prostu trzeba zapierniczać.
Powiem ci, że słowa takie krzepiące serce. A czy na kolejnej edycji Masterclass zobaczymy cię?
Oczywiście, jak najbardziej.
Dziękuję za twój czas.
Dzięki.
Ja z Warmii i Mazur, z Olsztyna.
Z okolic Krakowa.
Który to już raz, kiedy jesteś na Masterclass?
To jest mój pierwszy raz.
Pierwszy raz.
Co wam do tej pory się podobało najbardziej?
Mi się podobał występ Patryka osobiście, ponieważ jest bardzo inspirującą osobą i przed w ogóle tym samym wydarzeniem obserwowałem filmy Marcina, tak, który to przeprowadził z nim wywiad i naprawdę chciałem go bardzo posłuchać, jak on to robi. Po prostu jest dla mnie, no jest inspiracją, tak, dla ludzi, którzy szukają weny, czy tam no, tłumaczą się, że nie można. Można. Wszystko można.
Czyli Patryk właśnie pokazuje, że można.
Oczywiście, w 100%.
A tobie co się najbardziej podobało, jak do tej pory?
Obie mi się kursy, raczej te prelekcje, które teraz były, mi się podobały, ale najbardziej mi się podobało to z Abletona. Najbardziej to te dźwięki, które nagrywał podczas podróży po Nepalu i to mnie też zainspirowało do tego, żebym też czerpał jakieś dźwięki z otoczenia do swoich produkcji.
Rozumiem, czyli nauczyłeś się czegoś, zainspirowało cię coś, Ableton oraz postać Patryka i to, co mówił.
Dokładnie tak.
Czy spotkamy was na kolejnej edycji Masterclass?
No to zobaczymy, jak czas będzie, ale chciałbym się zjawić na kolejnej edycji.
A ty?
Ja myślę, że się też zjawię, aczkolwiek zobaczymy, no i zobaczymy, co powie moja żona. Nie?
Spoko, dzięki za wasz czas.
Ale przekonam ją na pewno. Dzięki.
Dzięki. Can I ask you a few questions?
No.
<laughs>
So many questions today, man. I'm so exhausted.
All right, all of us are exhausted. Could you tell me how do you feel? Have you been a bit nervous?
I'm still like a bit nauseated, but it was actually fun, you know? The guys over here, they were really interested in what I have to say and learned something new, and I hope it was helpful. And in the beginning, I thought I would be myself, but right now I'm pretty happy, so I'm really looking forward to do this thing again.
All right, you said about being yourself. While your lecture, we could see. Could you have a feeling that you've got some? How much have you present of your stage alter ego during your lecture?
Well, basically, like me, in original, I'm a very shy guy who doesn't really like to talk to strangers. So basically, I treated this, yeah, I basically treated this as if I am on a stage, just from a different point of view.
Introvert.
So basically, I wasn't playing as a DJ, I was showing the producer guy. But it was all me, trying really not to be shy in front of about 100 people.
And another question, you said about investing during your lecture. What is more important, investing your time, effort and heart, or investing money on equipment?
All.
All of them. You need to invest time if you want to get something with the music, and you need to invest money as well if you want to have a better sound, and if you want to have a better tracks and using better sounds in your tracks.
All right, that was my last question. My guest is...
ReOrder.
Thank you very much for your time.
Thank you too, man, and thanks for having me on Equilibrium Sounds Masterclass Volume 2.
Panowie, a wam jak się podobało?
Mi bardzo. Ja tu jestem zaszczycony przez Wojtka, wziął mnie ze sobą. Co prawda nie jestem z tego transowego środowiska, ale jak najbardziej się podobało.
Fajna czapeczka.
Wygrałem od was, mi też się podoba. Mój krój idealna. Equilibrium.
Jesteś od początku?
Tak, od samego początku.
Które z wystąpień podobały ci się najbardziej?
Chyba Wojtka, bo bardziej w moją branżę i też się znamy ze szkoły, jest moim nauczycielem. No ale tak to chyba ReOrder. Nie znałem jego twórczości prędzej, ale widać, że ta scena jest dla wariatów.
Rozumiem. A powiedz mi, poza wystąpieniami, co ci się jeszcze podobało podczas tej edycji? Co byś dał jako organizatorom, żeby jako poradę na przyszłość?
Ciężko już o radę. Było naprawdę dobrze. Szczególnie wideo na końcu, które było zmontowane z scen na bieżąco. Czegoś takiego nie widziałem prędzej. Brawo. Co jeszcze dla organizatorów? No nic, naprawdę było fajnie. Mi się podobało wszystko. Jestem zadowolony. Jedzenie dobre. Piwka dali, co było też rzadkością.
Przyjdziesz jeszcze na masterclass?
Tak, szczególnie, że będzie we Wrocławiu. Skąd też jestem.
Hono, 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 hono. Ej, nie uciekajcie, nie uciekajcie. Panowie, skąd przyjechaliście?
Włocławek.
Z Rybnika.
Który to już raz, kiedy jesteście na masterclass?
Pierwszy.
Drugi, bo czyli ostatni, znaczy, czyli ten, który jest kolejny. O, no.
Dobra, i powiedz mi, jakie dostrzegłeś zmiany względem pierwszej edycji?
Jest więcej piwa.
A poza piwem?
No myślę, że dużo więcej ludzi. No ale nieoficjalnie. No znaczy no przede wszystkim jest większe, no widać, że Marcin wziął chyba do siebie
Feedback.
feedback, no i na pewno postarał się tutaj, żeby wszystko było dopracowane dużo lepiej. I no myślę, że no dużo więcej, nie wiem jak to nazwać, jest atrakcji. Pojawił się przede wszystkim Ableton, którego nie było poprzednio. No i tutaj no można dotknąć sobie tego sprzętu, który tam przywieźli i tak dalej.
Rozumiem. A tobie co się najbardziej podobało jak dotąd?
Wiesz co, poszli w oprawę, to widać. Sam Marcin mi mówił: Mati, wiesz co, ja robię event, a nie tylko warsztaty, więc no widać to gołym okiem, tak?
Za nami dwie prelekcje, które jak dotąd zrobiły na was największe wrażenie.
Myślę, że no chyba obie tak naprawdę, bo w pierwszej prelekcji można było dowiedzieć się pewnych rzeczy, które były stricte związane z produkcją muzyki elektronicznej, a z kolei w prelekcji tutaj Wojtka z Abletona, no Wojtek z kolei pokazał takie bardziej rzeczy związane z tym, że można przenieść analogowe, że tak powiem, dźwięki do elektronicznego świata i to też było w sumie takim ciekawym doświadczeniem.
No, obie prelekcje mi się podobały bardzo, to są dwa różne światy. No, Wojtek pokazał, co Ableton potrafi, w jakimś tam małym skrócie, no a Patrykowi przede wszystkim się należy szacunek za to, co tworzy i mimo tego, jak ma w życiu.
Czy pojawicie się na kolejnej edycji?
No, jeśli będzie kolejna edycja, to myślę, że tak.
To nie, z miłą chęcią.
Dziękuję za wasz czas.
Dzięki również.
Z Holandii w zasadzie, z Almere, dokładnie mówiąc.
A co cię skłoniło, żeby przyjechać na Masterclass?
Produkcja muzyczna, produkcja utworów, zdecydowanie na to. No i oczywiście impreza, która będzie oklaskiwana przez Darrena i Reordera.
Który raz jesteś na Masterclass?
Pierwszy raz. Niestety na pierwszej edycji nie udało mi się być. Holandia mnie też zatrzymała. W tym roku postarałem się, żeby jednak się zjawić.
I co ci się podoba najbardziej do tej pory?
Różnorodność. Każdy pokazał coś swojego, w czym czuje się najlepiej. No i jak to tworzy, nie?
No właśnie, wspomniałeś o wystąpieniach, które na chwilę obecną zrobiło na tobie największe wrażenie.
Wiesz co, oba. Na pewno od Patryka jego waleczność, że nie ma rzeczy niemożliwych, że nawet jeśli masz jakieś przeciwności losu, możesz zrobić wszystko. Tak naprawdę. No.
Czy zobaczymy cię na kolejnej edycji Masterclass?
Tego jeszcze nie mogę powiedzieć, ale na pewno będę chciał się zjawić.
Dziękuję za twój czas. A ze mną jest?
Żaneta Kukiełka, prowadząca dzisiaj warsztaty Masterclass.
Powiedz mi, jak się czujesz na chwilę obecną? Jest jeszcze stresik?
Powiem Ci, że już dużo, dużo mniejszy. Na początku faktycznie ten stres był duży, nie wiem, czy go było widać. Natomiast nie, w tym momencie czuję, żebym mogła robić to na co dzień. <laughs>
Co dostrzegasz? Jakie zmiany względem pierwszej edycji, którą organizowaliście?
Na pierwszej edycji niestety mnie nie było. Jednak z tego, co widziałam z fotorelacji, z reportaży, no to widzę, że jest duży postęp, jeżeli chodzi o tą konferencję. Jest więcej prelegentów, jest ReOrder, mamy piękną oprawę świetlną, muzyczną, mamy intra, tak, więc no jest duży, duży progres.
Pełna profeska, jak to mówi młodzież.
<laughs> Pełna profeska.
Czego możemy oczekiwać w przyszłości, jeśli chodzi o Equilibrium Sounds?
No możemy spodziewać się dużego rozwoju, kolejnych warsztatów, no i zupełnie nowych projektów.
Dziękuję bardzo.
Witam cię serdecznie.
A ze mną jest?
Marcin Przybylski.
Jesteś poniekąd organizatorem tego całego przedsięwzięcia. Powiedz, jak tam nerwy są?
Ludzie boją się dwóch rzeczy na świecie: śmierci i przemawiania publicznego.
Myślałem, że podatków.
To trzecia rzecz. Ale przemawianie publiczne nie jest to takie łatwe, wiesz, wejść na scenę i jest tutaj prawie 90 osób i przemawiać do 90 osób. Bardzo fajne emocje. Myślałem, że będę odczuwał większy stres podczas przemawiania publicznego. Właśnie dlatego przygotowałem się dobrze.
Miło nam to słyszeć, a powiedz, czego jeszcze możemy się spodziewać w trakcie dzisiejszego popołudnia?
Przygotowujemy właśnie tam scenę do naszego headlinera, Reordera, Tibora Tomecko, który za niedługo tutaj przyjdzie i będzie podłączał swój sprzęt. Więc nie możemy się doczekać, bo to chyba najważniejsza taka prelekcja.
Punkt kulminacyjny?
Tak, prelekcja dzisiejszego wieczoru, nie?
Powiedz mi tak z drugiej strony, jako osoba, która tego słuchała, bo mamy za sobą już dwa wystąpienia, które na tobie jak na chwilę obecną zrobiło największe wrażenie?
Wiesz co, obie, bo Patryk jako niewidoma osoba ogarnia tak dawa, że chciałbym tak poznać swojego Cubase'a, nie? Żeby tak nim dobrze operować, tak jak Patryk. Wyobraź sobie, on nie widzi, wpisuje komendę ma. I to jest wspaniałe. U Wojtka Błachowiaka to jest pobieranie dźwięków, bo sound designing mnie też interesuje.
Pobieranie dźwięku.
Właśnie zamierzam kupić sobie rejestrator dźwięku i robić coś podobnego jak Wojtek. To...
Polecam Zoom H4n.
Dobra, kupię. <laughs>
Trzeba to przeżyć, żeby to zrozumieć, żeby w to uwierzyć.
Oh yes, oh yes. Więc widzimy się na kolejnej prelekcji.
Hej dziewczyny, ja tak na moment. Skąd do nas przyjechałyście?
Złotów obok Piły, bo pewnie nikt nie będzie kojarzył.
Złotów koło Piły, dobrze powiedziałem?
Tak, tak.
Ja Poznań, poznanianka.
Pierwszy raz na masterclass?
Pierwszy, pierwszy.
Pierwszy raz.
Co wam się podobało najbardziej podczas dzisiejszych prelekcji?
Dla mnie taki prosty przekaz wiedzy, konkretne tematy, po prostu można było się sporo dowiedzieć.
No głównie oczywiście główna gwiazda ReOrder. Byłam ciekawa właśnie jak podstawy jak tworzy i w ogóle jak całe te warsztaty przebiegają, także bardzo ciekawe doświadczenie.
Czyje wystąpienie przypadło wam najbardziej do gustu?
ReOrder na pewno bardzo humorystyczne i też poprzednik z Abletona po prostu pokazał, wiesz, jak możesz zrobić dźwięk z niczego, to jest mega interesujące.
Dokładnie tak, takie samo mam zdanie.
Będziecie na kolejnych edycjach Masterclass?
Myślę, że tak, warto wiedzę poszerzać, a w takiej formie mega spoko.
Jeśli chodzi o Wrocław, to jest to dosyć blisko, także myślę, że tak.
Dziękuję za wasz czas.
Znikąd, ponieważ mieszkam w Poznaniu.
A, to żeś mnie zagiął! <laughs> Który raz na Masterclass?
Drugi raz, byłem w poprzednim roku. No i podobała mi się ta poprzednia edycja, bo dała mi dużo wiedzy, utrwaliła też tą, którą już miałem wcześniej. Dlatego stwierdziłem, że warto będzie pojawić się po raz kolejny, zwłaszcza że można też nawiązać dużo przydatnych kontaktów.
Co się zmieniło od poprzedniej edycji aż do dziś?
Od poprzedniej edycji na pewno zmieniło się miejsce. <laughs> Tak. Z takich pierwszych rzeczy, które mi się rzuciły w oczy, to na pewno to, że jest dużo więcej ludzi. No co cieszy, ponieważ widać, że ten projekt się rozwija. No i co powiedzieć, no by tak dalej.
Czyje wystąpienie zrobiło na tobie największe wrażenie?
Oj, przyznam, że ciężko stwierdzić. Każde z nich było inne i każde wnosiło jakąś inną wartość. Tutaj Deep Universe pokazał, że jakaś niepełnosprawność tak naprawdę nie musi być ograniczeniem. Następny prelegent pokazuje, że z dźwięków, które słyszymy na co dzień, również można zrobić muzykę. No i ReOrder. Wiele przydatnej wiedzy, która myślę, że wszystkim nam się przyda.
Pojawisz się na kolejnych edycjach Masterclass?
Jeśli tylko nic nieoczekiwanego się nie wydarzy, to jak najbardziej.
Ja z Poznania akurat, więc daleko nie miałem. Dwa przystanki.
Rozumiem. Pierwszy raz na Masterclass?
Tak, na Masterclass pierwszy raz.
Co ci się podobało najbardziej?
No, ostatnia część. Duża wiedza i właśnie tego oczekiwałem od Masterclass, żeby to wszystko zobaczyć.
Czy wiedza, którą zdobyłeś dzisiaj, jakoś zmieni twoje życie?
Zmieni, muszę ją wypróbować, przełożyć na siebie i dopiero wtedy mogę określić, ale bardzo przydatne triki i coś w obrazie moim na pewno się zmieni postrzegania tej produkcji.
Czy możemy się spodziewać twojej obecności na kolejnych edycjach Masterclass?
Zobaczę, kto będzie, jaki będzie program, jaka data. Wiemy już, że już Wrocław, ale to się okaże później.
Dziękuję bardzo.
Ze Swarzędza.
Krotoszyn.
Grodziec.
Poznań.
Który raz na Masterclass?
Pierwszy.
Drugi?
Pierwszy. I pierwszy.
Zacznę od ciebie. Co się zmieniło względem pierwszej edycji?
No, dużo rzeczy. Dowiedziałem się wielu fajnych rzeczy, o których nie wiedziałem na temat kompresji na przykład. No i poszło to do przodu. Nie narzekam w każdym razie. Zadowolony jestem, także super. Czekamy na trzecią edycję.
Pytanie do wszystkich, jak wam się podobało?
Było super. Czekamy teraz na Wheel of Trance. Bardzo super inicjatywa ze strony Marcina. No i co? No pewnie widzimy się na następnej edycji we Wrocławiu. Pomyślę nad produkcją, nie nad samym graniem i myślę, że będę wszedł dalej w tym kierunku.
Szanujemy bardzo za bycie prelegentem DB Universa, nie? Bo jednak to jest człowiek, wiesz, który inaczej trochę postrzega też świat, inaczej słyszy to, co my słyszymy przede wszystkim, więc fajnie było się, wiesz, fajnie było, że on nam pokazywał te delikatne różnice podczas produkcji, na jakie on zwraca uwagę, a jakich my po prostu nie jesteśmy w stanie usłyszeć też, nie? I to
Dobrze. Czyli czyje wystąpienie największe wrażenie na was zrobiło?
No chyba Deep Universa.
DB ReOrder równo, super robota.
Wszyscy, wszyscy.
Both.
<laughs> Czy pojawicie się na kolejnych edycjach Masterclass?
Jasne.
Jak najbardziej.
Czekam.
Tak.
Dobra, dziękuję za wasz czas i widzimy się w Base. A razem ze mną jest
Jacob Ronald.
Słuchaj, czy to jest pierwszy raz, kiedy jesteś na Masterclass?
Nie, to już jest druga edycja, na której uczęszczam.
Słuchaj, generalnie miło mi to słyszeć, bo od ciebie mogę się dowiedzieć, co się zmieniło względem pierwszej edycji.
Ha, co się zmieniło względem pierwszej edycji? Na pewno ilość osób. No, to na pewno. Co jeszcze? Oprawa. Oprawa to też.
No i klimat. Klimat, myślę, jest poziom wyżej, nie?
Rozumiem, za nami już dwie prelekcje, która jak dotąd zrobiła na tobie największe wrażenie.
Pierwsza prelekcja, w ogóle to jak Patryk tworzy melodię, to jest dla mnie po prostu no, coś niesamowitego, nie? Nie mówię, która prelekcja była lepsza, ponieważ obie naprawdę zrobiły na mnie duże wrażenie. Co powiem z drugiej? No ten Ableton Push mnie po prostu to mnie zachwyciło, nie? To jak dla mnie to jest kosmos. No i no, wiesz, no by było sianko, no to wiesz, to by się coś tam zainwestowało, nie?
Wyobraź sobie, że ciebie zapraszają na prelegenta. Bierzesz?
Może za 2 lata?
Czy zobaczymy cię na kolejnej edycji?
No to na pewno.
Dziękuję bardzo za twój czas, trzymaj się.
Patryk Miś.
Bardzo mi miło. Słuchaj, występowałeś jako pierwszy. Powiedz mi, jak się czułeś przed, jak się czułeś po, miałeś tremę, jak się czujesz, jak te emocje już zeszły?
No ja nie będę ukrywał, że miałem niesamowitą tremę, tym bardziej, że wczoraj pod wieczór, kiedy zgrałem notatki na telefon, okazało się, że nie będę mieć do nich dostępu. Zbyt długo by to wyjaśniać, ale generalnie to jest taka historia ciekawa, że tak więc no było ciekawie, szczególnie przed, po. No to jednak zupełnie inaczej, dlatego że wszystko wyszło z mojej jakby perspektywy może inaczej niż miało wyjść, ale tak naprawdę to dobrze, dlatego że była mowa szczególnie o takich rzeczach, które interesowały uczestników, którzy przyszli i to jest chyba najważniejsze, żeby do nich się dostosować, żeby uczestnicy jak największą wartość otrzymali, a nie to, co się komuś wydaje, że dla nich będzie miało najwyższą wartość, więc generalnie jestem mega zadowolony.
Rozumiem. Czy czujesz się, jakbyś był wykładowcą czy nauczycielem?
Nie, raczej mi zależało na tym, żeby w dosyć luźny sposób przekazać po prostu wiedzę komuś, kto... No innym ludziom, dlatego że ja się nie uważam wcale za jakiegoś eksperta, choć co nieco wiem, a są też inni, którzy wiedzą. Bardzo mi się na przykład podobała druga prelekcja, teraz ta, co była. No niesamowicie, trochę od innej strony w ogóle i tak naprawdę każdy tutaj jakąś wartość wnosi. No można powiedzieć, że niemalże na równi.
Rozumiem. Jako prelegent byłeś teraz po raz pierwszy. To jest twoja pierwsza edycja Masterclass, na której byłeś, czy kolejna już?
Tak, to jest pierwsza edycja teraz, tym razem.
I rozumiem, że jesteś zadowolony.
Jestem mega zadowolony, popieram ten projekt i będę go promował, bo jest to naprawdę niesamowita sprawa i niesamowity pomysł, który warto rozwijać.
Takie retoryczne pytanie na koniec. Czy pojawisz się na kolejnej edycji?
Niezależnie, czy jako prelegent, czy jako uczestnik.
Tak, tak, zdecydowanie.
Patryk, dziękuję za twój czas. Trzymaj się i wszystkiego dobrego.
Dziękuję również.
Dostałem cynę, że chcesz ze mną pogadać.
Ja przyjechałem stąd, znaczy jestem z Poznania, nie?
Ja reprezentuję region województwo małopolskie, konkretnie Tarnów.
A powiedzcie nam, który to już raz, kiedy jesteście na Masterclass?
Pierwszy.
Ja też dokładnie pierwszy.
Co wam jak do tej pory podobało się najbardziej?
Znaczy ja w tej kwestii nie mogę się wypowiedzieć pod tym względem, dlatego że jestem na pierwszej edycji, nie mam porównania, to po pierwsze.
Chodzi o obecną edycję, co teraz się podoba najbardziej?
Ale najbardziej to cała ta aranżacja, ta cała otoczka, że tak powiem, ten wystrój. Znaczy prelegenci też w swojej kwestii też prezentują wysoki poziom. Na ten moment mogę tyle się wypowiedzieć, bo jeszcze się nie zakończyły.
Kumam.
Jeżeli chodzi o masterclassy, bardzo mnie się podoba ogólnie cała oprawa, jak również prelegenci, którzy mówią o tym, jak również opowiadają o tych programach i w ogóle, nie?
Rozumiem. Wspomnieliście o prelegentach, za nami już dwa wystąpienia. Powiedzcie, które na chwilę obecną zrobiło na was największe wrażenie?
Patryk. No.
Ja uważam, że w tej kwestii obydwa na takim samym wysokim poziomie.
Rozumiem. Czy na kolejnej edycji Masterclass zobaczymy się?
Myślę, że tak.
Ja też myślę, że tak, tylko żebyście zrobili to akurat gdzieś bliżej, bliżej południa Polski pod tym względem.
Na to akurat nie mam wpływu, ale pomyślimy. Dzięki za wasz czas. Z nami drugi prelegent drugiej edycji Masterclass. Przedstaw się.
Wojtek Błachowiak, Ableton Polska.
I słuchaj, jak wrażenia po wystąpieniu?
Mega, mega. Jestem mega pozytywnie jakby zaskoczony, bo nie spodziewałem się, że będzie to tak dobrze zorganizowany event, w sensie naprawdę dobrze, nie dobrze, tylko naprawdę super. Świetne wykłady, w sensie abstrahując od mojego, ale oceniam innych, to było super. No i co, masa inspiracji, nowej wiedzy, fajni ludzie, bardzo fajni ludzie, którzy tu przyszli, także same plusy.
Czy możemy spodziewać się twojej obecności na kolejnych edycjach warsztatów Masterclass?
No jeśli będę mógł wpaść, to zawsze bardzo, bardzo chętnie.
A powiedz mi, co cię skłoniło, żeby rejestrować dźwięki, których użyłeś przy swojej prezentacji Nepal? Generalnie to wszystko wyglądało naprawdę bardzo fajnie, ale też włożyłeś w to masę pracy. Powiedz generalnie,
Spróbuję odpowiedzieć, bo chyba wiem, o co chodzi. To znaczy, to jest trochę tak, że osoby, które siedzą w muzyce, to jest im ciężko wytrzymać bez robienia muzyki. No więc ja, będąc gdzieś w jakimś takim miejscu właśnie, też staram się każdą okazję wykorzystać, żeby właśnie coś sobie nagrać, nie? Jak nie mogę pracować i to daje mi poczucie, że cały czas robię jakieś kroki do przodu i chyba o to chodzi.
Przyjechałem z miejscowości Brzeziny pod Kielcami.
Czy jesteś pierwszy raz na Masterclass?
Na masterclassie jestem po raz pierwszy.
Co ci się podobało najbardziej?
Co mi się podobało najbardziej? Myślę, że prelekcja preordera. To było to, na co czekałem, tak w moim odczuciu. Było to bardzo praktyczne, bym powiedział, tak? Pokazywał konkretne rzeczy, jak czego używa, w jaki sposób, co można z tego wycisnąć, tak?
Czy możemy się spodziewać twojej obecności na następnych edycjach Masterclass?
Jeżeli czas pozwoli, to myślę, że tak.
Dziękuję bardzo. Cześć, jak ci się podobało?
No super sprawa, pierwszy raz jestem na takich warsztatach, ale no dużo można wynieść. Mam nadzieję, że od jakiegoś czasu, nie wiem, od około roku razem z przyjacielem z Anglii zaczęliśmy wchodzić w produkcję i szukamy właśnie i różnych wskazówek, inspiracji, jakichś ciekawych pomysłów. Nie wszystko można znaleźć w internecie, w jakichś tutorialach, tak jak było już tutaj mówione, więc kontakt z powiedzmy taką gwiazdą i czerpanie z jego doświadczeń jest naprawdę, myślę, że przyniesie progres.
Z daleka do nas przyjechałeś?
Z Poznania jestem, więc nie miałem daleko.
No, powiedz, czyje wystąpienie podobało ci się najbardziej?
Takie motywujące, inspirujące było wystąpienie Deep Universe, ponieważ no, mimo ograniczeń robi takie rzeczy, więc jakby automatycznie pojawia się taka refleksja, że czasami przez
Buduj autorytet.
o tak, przez, nie wiem, przez lenistwo czasami szuka się wymówek jakichś, czy tworzy się wymówki w głowie na temat tego, żeby, znaczy tworzy się wymówki, tak, przed tym, żeby nie tworzyć tak naprawdę. Więc widać, że jakby pasja i upór, który wkłada w to, przekłada się na takie efekty. No jest to bardzo inspirujące. Natomiast jeśli chodzi o Reordera, no to dużo takich technicznych rzeczy tutaj jakby przekazał, podpowiedział, więc myślę, że z każdego coś można było wynieść.
Czy pojawisz się na kolejnych edycjach Masterclass?
Tak, jak najbardziej. Bardziej widzę, że następna ma być we Wrocławiu, bardzo lubię Wrocław, więc na pewno się tam pojawię.
Czy wybierasz się na Wheel of Trance, które będzie dziś o 22?
Tak, nawet planuję być od 21, bo poznałem tutaj jednego DJ-a, który ma grać taki warm-up od 21, więc chciałem się pojawić, żeby zobaczyć, jak zagra.
Dziękuję za twój czas.
Dzięki również.
Club TV.